Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi. A w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię.
Posłuszeństwo jest jednym ze ślubów zakonników, sióstr zakonnych. My jako osoby konsekrowane tym posłuszeństwem staramy się żyć. W nim upatrujemy też wyraz woli Bożej dla naszego życia. Ale skoro pierwszym posłusznym, tym wzorem posłuszeństwa jest sam Jezus Chrystus, to znaczy, że proponuje tę cnotę wszystkim chrześcijanom. Jak realizować w naszym codziennym życiu posłuszeństwo? Myślę, że warto się pod tym kątem przyjrzeć naszym relacjom, bo posłuszeństwo może się wyrażać w uległości żony wobec męża, w tym, że mąż posłucha swojej żony, znajdzie dla niej czas, posłuszeństwo dzieci wobec rodziców, ale również może przyjaciół wzajemnie wobec siebie czy krewnych. Posłuszeństwo realizuje się wtedy, kiedy jesteśmy w stanie usłyszeć, czego pragnie druga osoba i iść za tym, rezygnując z własnej woli, z własnych pomysłów i idei. Może się okazać, że często bardzo dobrze na tym wyjdziemy, że druga osoba ma naprawdę piękne, jakieś dobre pomysły, które będą dla nas owocne dużo bardziej niż zawsze realizowanie tylko swojej własnej woli z uporem, z jakimś zacięciem. A zobaczmy, jak swoje posłuszeństwo przeżywała święta Weronika.
Poddała się całkowicie zakazom, które zostały jej nałożone przez święte oficjum zaraz po otrzymaniu stygmatów. Nie mogła rozmawiać z nikim przy kracie i w rozmównicy i w miejscu otrzymywania Komunii Świętej, z wyjątkiem biskupa i kierowników. I nie mogła nawet do nikogo pisać listów, oprócz biskupa i spowiedników oraz swoich sióstr mniszek w swoim rodzinnym Mercatello. Nigdy nie okazała najmniejszego nawet pragnienia w ciągu tych 30 lat aż do śmierci, aby został odwołany lub przynajmniej złagodzony ten nakaz. Co więcej, wypełniała go z taką dokładnością, że wydawało się, że doświadczała w tym zadowolenia.
Święta Weronika w posłuszeństwie Przyjmowała bardzo trudne decyzje, czasami mogłyby się wydawać krzywdzące i niesprawiedliwe swoich przełożonych. Prośmy ją o wstawiennictwo, abyśmy potrafili rezygnować z własnej woli, z własnych idei, z własnego uporu, po to, aby posłuchać innych, tego, co mają do powiedzenia, co nam proponują, aby spróbować też być bardziej może elastycznymi w przyjmowaniu woli innych osób.
Święta Weronika, która okazałaś heroiczne posłuszeństwo również wobec krzywdzących decyzji przełożonych, wstawiaj się za nami, abyśmy zawsze szukali najpierw woli Bożej i poddawali się woli ludzkiej, rezygnując z własnych ambicji i uporu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Święta Weroniko, módl się za nami.
Módl się za nami.